Mamy to!
Mamy to, świeżutki pozew przeciwko Netflixowi. Jeśli chcecie dowiedzieć się, na czym konkretnie oparty jest ten pozew i czy Netflix będzie miał kłopoty i będzie musiał zapłacić sporo pieniędzy, zostańcie z nami.
Bohaterka znanego serialu zarzuca twórcom platformy szereg zaniedbań i działań zniesławiających. Może przypomnijmy sprawę. Otóż na Netflixie pojawił się serial o chwytliwym tytule Reniferek. Główny aktor, będąc jednocześnie scenarzystą tego serialu, opisał swoją historię, w której był stalkowany przez kobietę, która zaczęła chętnie udzielać wywiadów, zaprzeczać przedstawionym faktom w serialu, a ostatnio dowiedzieliśmy się o tym, że złożyła pozew przeciwko Netflixowi o zniesławienie.
No właśnie, ten pozew to jest trochę takie pomieszanie naszego postępowania cywilnego z postępowaniem karnym, czyli postępowanie cywilne o naruszenie dóbr osobistych z takim aktem oskarżenia o zniesławienie.
Mhm.
Tutaj mamy do czynienia oczywiście z procedurą amerykańską, w którą, w którą nie będę się wgłębiała, może kiedyś poświęcimy jeden odcinek na porównanie procesu amerykańskiego do polskiego, bo to może być ciekawe.
No zobaczymy.
Ale dzisiaj może skupmy się na zarzutach, które prawnik Fiony podnosi w tym pozwie, tak?
Mhm.
Po pierwsze, prawnik Fiony Harvey zarzuca Netflixowi, że nie przedstawił żadnych dowodów na winę Fiony Harvey, czyli głównej bohaterki przedstawianej jako Martę. Netflix nie dołożył należytej staranności przy realizacji tego filmu, przez to, że wskazuje, że to jest historia prawdziwa, czyli oparta na faktach.
Mhm. No właśnie, a ani Netflix, ani Gadd nigdy nie skontaktowali się ani pośrednio, ani bezpośrednio z Fioną w celu potwierdzenia historii Richarda Gadda.
Pełnomocnik Fiony Harvey podnosi w treści pozwu, że pozwani nigdy nie otrzymali żadnego potwierdzenia od żadnego organu rządowego, że Harvey przyznała się do winy lub że została skazana na karę pozbawienia wolności.
Mhm.
Widocznym jest, że Fiona za pośrednictwem prawnika stara się zdeprymować w oczach sądu Richarda Gadda, czyli właśnie głównego bohatera całej tej naszej historii. I pełnomocnik wskazuje, że był on uzależniony od narkotyków, że składał fałszywe zeznania na policji i przez co myślę, że chcą zdobyć przewagę przed sądem, wskazując, że mają no, przeciwnika niegodnego zaufania i niewiarygodnego. To może przechodząc do konkretnych przyczyn złożenia tego pozwu przez pełnomocnika Fiony Harvey, no to przede wszystkim powołują się na zarzut zniesławienia. Pełnomocnik podnosi, że nieprawdą jest, że Fiona Harvey była skazana za bycie stalkerką i że odbywała w Szkocji karę czterech i pół roku pozbawienia wolności. Również zaprzeczają temu, aby Harvey była skazana za prześladowanie i aby przyznała się do tego czynu i została za to skazana. Harvey wskazuje, że te zarzuty są całkowicie bezpodstawne. Ponadto zaprzecza, że była kiedykolwiek skazana za molestowanie Richarda Gadda i aby przyznała się również w tej sprawie do winy i że została za to skazana na karę grzywny.
Więc tak naprawdę zaprzecza tym wszystkim kluczowym faktom, na których <laughs> został oparty ten serial, tak? Również zaprzecza temu, że dokonała napaści na Richarda Gadda na tle seksualnym i jak pokazano właśnie w jednym odcinku tego serialu, że brutalnie w stosunku do niego się zachowała, że go zaatakowała na ulicy, więc no to tutaj bardzo jest istotne, że temu zaprzeczają.
Mhm, tak.
Również rzekomo nieprawdą jest, zdaniem pełnomocnika Fiony, że policyjny detektyw powiedziała Gaddowi o jego prowokacji w stosunku do Harvey i że przedstawiała mu jakiekolwiek nagrania. Również pełnomocnik Harvey zaprzecza, aby czekała pod jego domem przez szesnaście godzin dziennie, jak to zostało wskazane, przecież w serialu było, że ona siedziała na przystanku autobusowym, prawda, czy deszcz, czy burza, czy słońce.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Tak.
<laughs> I on się rzeczywiście obawia już o swoje życie i jego najbliżsi.
A jakiej szkody doznała Fiona Harvey?
No, pełnomocnik Fiony Harvey właśnie upatruje szkody poprzez zachowanie Netflixa, które skutkowało poczuciem u niej poniżenia, upokorzenia, co zraniło głęboko jej uczucia. Jednak znowu tutaj pełnomocnik Fiony nie naprowadza żadnych dowodów, na przykład na to, że ona w wyniku takich działań utraciła zysk z prowadzonej działalności, tak?
Mhm.
Ona tutaj jest prawnikiem, więc powiedzmy, że tutaj w tym zakresie jakby doznała jakiejś szkody i byłoby to wykazane dokumentami, no to możemy tu mówić o inicjatywie dowodowej.
Okej.
Natomiast tutaj pełnomocnik się nie wykazał tą inicjatywą, więc zobaczymy, jak, jak będzie dalej. Zdaniem pełnomocnika niewłaściwe zachowanie pozwanego wyczerpało znamiona zniesławienia, właśnie o czym tutaj wcześniej już mówiłam. I tu znów pełnomocnik akcentuje, że żaden z pozwanych nie dołożył należytej staranności w celu ustalenia prawdziwości lub fałszywości twierdzeń. I w związku z tym Harvey właśnie doznała poważnych uszkodzeń psychicznych i emocjonalnych.
No, no tak, no ale w pozwie mamy w sposób taki dosyć skomplikowany, można powiedzieć, określenie wysokości szkody.
No tak, trochę tak typowo po amerykańsku, ale zaraz do tego przejdziemy, bo pełnomocnik przede wszystkim uważa, że wysokość szkody, która zostanie ustalona w procesie, przekracza pięćdziesiąt milionów dolarów, z wyłączeniem opłat prawnych, kosztów i odsetek ustawowych. Natomiast oni tak właśnie jakby szacują tą szkodę, tak jak w prawie polskim od razu określasz wysokość szkody, a tutaj jak widać ta szkoda jest określona nie mniej niż pięćdziesiąt milionów dolarów, a dodatkowo prawnik Harvey domaga się odszkodowania karnego w kwocie, która ukarze za jakiekolwiek zaangażowanie się w tą sprawę i za odniesienie jakichkolwiek korzyści związanych właśnie z wypowiedziami zniesławiającymi Fionę Harvey.
Mhm. Okej, no druga przyczyna działania pozwanych, na jaką powołuje się pełnomocnik, to celowe wyrządzanie szkody emocjonalnej.
Tak, taka krzywda psychiczna, można powiedzieć, w prawie polskim. I zachowanie pozwanego było w niniejszej sprawie według pełnomocnika Harvey skrajne i oburzające, a jego intencją było spowodowanie lub lekkomyślne zignorowanie prawdopodobieństwa wyrządzenia szkody emocjonalnej i cierpień psychicznych Fiony. Tak? Zachowanie pozwanego zostało zdefiniowane jako tak ekstremalne, że przekraczało niby wszelkie granice zwykle tolerowane w cywilizowanej społeczności.
Harvey doznała poważnego i skrajnego cierpienia emocjonalnego, bezpośrednio spowodowanego skandalicznym zachowaniem pozwanych. I tu znowu gołe, niczym nie poparte twierdzenia.
Dokładnie, pełnomocnika Harvey. Zachowanie pozwanego miało rzekomo na celu wyrządzenie szkody Harvey, czyli było umyślne i wiązało się ze świadomością, że Harvey dozna takiej szkody. Więc to jest poważny zarzut. A w związku z tym Harvey doznała uszczerbku psychicznego, za co właśnie domagają się tego odszkodowania. Pełnomocnik uważa, że emocjonalne no, odszkodowanie, tak tłumaczę z tego pozwu, przekracza pięćdziesiąt milionów dolarów, nie licząc opłat prawnych i odsetek ustawowych.
Mhm, mhm. Kawał grosza.
Ponieważ pozwany zachowuje się skandalicznie, i jest podkreślane to przez pełnomocnika, Harvey będzie domagała się kar umownych, chociaż też do końca nie wiem, co tutaj ma pełnomocnik na myśli, ponieważ z tego co wiem, Fiona Harvey żadnej umowy z Netflixem nie zawierała, ani z Richardem Gaddem.
Mhm.
W każdym razie intencją pełnomocnika Fiony Harvey jest odebranie jakichkolwiek korzyści finansowych lub innych wynikających właśnie z opublikowania tego nagrania, tego, tego serialu netflixowskiego Reniferek. Więc tutaj również pada kwota przekraczająca dwadzieścia milionów dolarów. Więc zobaczymy, czy to będzie się wszystko sumowało, jak do tego sąd podejdzie i jak będzie oceniał, wyceniał tą szkodę.
Mhm.
Fiona Harvey za pomocą swojego pełnomocnika podnosi, że pozwany miał wobec Harvey obowiązek dołożenia należytej staranności, aby dokładnie przedstawić jej postać właśnie w serialu Reniferek. Tym bardziej, że tytułuje tą historię jako historię prawdziwą. Przede wszystkim jej prawnik powołuje się tutaj na rzekome wyroki skazujące Fionę za napaści na tle seksualnym i fizycznym w stosunku do Richarda Gadda, a także na chęci zapewnienia, że Harvey nie zostanie zidentyfikowana na podstawie informacji zawartych w tym serialu.
Mhm.
I tutaj też w wywiadach Richard Gadd wskazywał, że faktycznie oni, kręcąc ten serial, absolutnie nie chcieli, żeby prawdziwa Marta, czyli Fiona Harvey, została utożsamiona, właśnie z tą, utożsamiona z tą postacią i żeby tutaj internauci ją zidentyfikowali. Niestety no, stało się jak się stało, ponieważ na Twitterze czy na Facebooku były jednak w archiwum wpisy Fiony Harvey i w ten sposób no, została ona zidentyfikowana, ale ona tutaj nie, nie pozostaje moim zdaniem bez winy.
Mhm.
Ona <laughs> naprawdę z chęcią udziela wywiadów co do tego serialu i tutaj jeszcze jest właśnie głośny ten pozew, więc ona sama moim zdaniem trochę tą historię rozdmuchuje, prawda?
Mhm. Czyli nieważne jak mówią, ważne, żeby mówili.
<laughs> Trochę, trochę tak, więc ona zyskała moim zdaniem bardzo na popularności i pytanie właśnie, czy jej prawnik faktycznie będzie w stanie udowodnić szkodę tych naruszeń, tak?
Mhm.
Bo tutaj jeżeli nie ma tej szkody, no to co tutaj naprawiać?
A no właśnie.
Więc pełnomocnik wskazuje, że oskarżeni czy pozwani naruszyli właśnie swój obowiązek staranności i wielokrotnie podawali nieprawdziwe informacje na temat Harvey w tym, w tym serialu.
Ponadto pełnomocnik dopatrzył się naruszenia obowiązków poprzez nadanie Marcie niesamowitego podobieństwa do Fiony Harvey.
O, i tutaj już zaznaczyliśmy ten temat, czyli zgodnie tutaj z twierdzeniami w tym pozwie, w wyniku naruszeń strony pozwanej Harvey została zidentyfikowana właśnie przez natur- <laughs> naturalistów. I w wyniku naruszeń Netflixa, rzekomych naruszeń, Fiona Harvey została zidentyfikowana jako prawdziwa Marta z serialu Reniferek. I tutaj oni zarzucają, że nie powinno to mieć miejsca, skoro oni kręcą serial, to powinni to w taki sposób zrobić, skoro podają nieprawdziwe informacje, aby nie było tu żadnych podobieństw do, do prawdziwej Fiony Harvey. No tutaj ja widzę taką lekką niekonsekwencję w tym wszystkim.
No tak, tak, tak. Harvey podobno doświadczyła między innymi intensywnej paniki, e, strachu, niepokoju, bezsenności, niechętnie wychodziła na zewnątrz, oglądała wiadomości i stała się nieludzko odizolowana.
No tak, bardzo to jest ciekawe, że ona, chcąc opowiadać z chęcią o swojej historii i zaprzecza we wszystkich mediach i w prasie, i, i, i w znanym wywiadzie, o którym również wspominaliśmy w poprzednim, w poprzednim materiale, że nagle ona się czuje tak odizolowana od społeczeństwa. No tutaj jest kolejna, kolejna niekonsekwencja.
Taki paradoks.
I pełnomocnik Fiony Harvey wskazuje, że można przewidzieć, że przedstawianie bezbronnej kobiety jako brutalnego, kar- karalnego już wcześniej potwora <laughs> przed pięćdziesięcioma milionami ludzi, no spowoduje rzeczywiście powstanie realnej szkody i jej krzywdy psychicznej. Więc zdaniem pełnomocnika Fiony jest to bezprecedensowy przypadek cierpienia psychicznego i emocjonalnego. No to tutaj <laughs> bardzo ciekawa i daleko idąca teza.
Dokładnie tak. E, dalej, czwarta przyczyna działania to rażące zaniedbanie.
Tak, wszystko to jest takie trochę powiązane w zasadzie, te wszystkie te przyczyny, one trochę przenikają przez siebie, ale widocznie zgodnie z procesem amerykańskim musi to być wszystko wyszczególnione.
Mhm.
Harvey zgodnie z tą czwartą przyczyną doznała poważnego cierpienia emocjonalnego w wyniku zaniedbania Netflixa, więc tu znowu powielamy tą argumentację. Pozwana miała rzeczywistą, subiektywną świadomość związanego ryzyka z właśnie z podaniem tych nieprawdziwych, rzekomo pomawiających treści, a mimo to postępowała świadomie i była tak zwanie, znaczy, jakby oni to wskazali, że obojętna na prawo, tak, i na bezpieczeństwo, i na dobro Harvey.
Aha.
W związku z tym każde działanie Netflixa stanowi rażące zaniedbanie i w związku z tym Harvey wnosi o zasądzenie odszkodowania karnego za każde z tych naruszeń od pozwanych.
No proszę. E, piąta i szósta podstawa e, wytoczenia tego procesu to naruszenie prawa do publikowania wizerunku.
Kolejna podstawa, która również w argumentacji trochę powiela poprzednią. Pozwani wykorzystali rzekomo tożsamość i podobieństwo Fiony Harvey dla korzyści handlowych bez jej zgody, tak? Co spowodowało właśnie uszczerbek na jej zdrowiu.
Mhm.
Pozwani przez cały czas rzekomo wiedzieli, że nie mają pozwolenia na wykorzystanie jej wizerunku, jej tożsamości właśnie w celach komercyjnych, a mimo to to uczynili. I zdaniem pełnomocnika Fiony istnieje bezpośredni związek pomiędzy wykorzystaniem tożsamości i podobizny Harvey, a celami handlowymi Netflixa.
Harvey doznała udręki psychicznej spowodowanej nieuprawnionym użyciem jej tożsamości i podobieństwa.
Więc Harvey ma prawo, zgodnie z, tutaj z żądaniem pozwu, dochodzić odszkodowania, a pozwani podnoszą odpowiedzialność za wszelkie szkody poniesione przez Fionę Harvey, w tym między innymi za osiągnięty zysk z nieuprawnionego wykorzystania jej wizerunku, no właśnie w tym serialu Reniferek. Ponadto pełnomocnik Fiony podkreśla, że czyny, które są podnoszone w tym postępowaniu, zostały popełnione umyślnie, bezprawnie, złośliwie oraz w ramach bezmyślnego lekceważenia praw i uczuć Fiony Harvey i z tego powodu ona żąda właśnie odszkodowania i karnego, i kompensacyjnego od pozwanych.
To powiedz mi, czego domaga się pełnomocnik Fiony i jakie ma szanse na wygranie tej sprawy?
Przede wszystkim domaga się przeprowadzenia rozprawy, więc z udziałem właśnie ławy przysięgłych, więc przede wszystkim ciekawa, czy będzie to rozprawa medialna, tak samo jak Johnny'ego Deppa i Heard.
Mhm. No to by było ciekawe.
Tak byśmy mogli przynajmniej śledzić i komentować również dla Was postępy tej rozprawy. Pełnomocnik wskazuje, że czyny zostały popełnione umyślnie, niezgodnie z prawem, tak jak właśnie wskazywałam, i jeżeli potwierdzi się to, że faktycznie nie doszło nigdy do skazania Fiony Harvey, a Netflix wskazywał, że jest to historia prawdziwa, to moim zdaniem no tutaj może być różnie i sąd mógłby się przynajmniej w tej części przychylić do żądania pozwu, no bo faktycznie, jeżeli oni wskazują, że pozew, przepraszam, że serial jest oparty na faktach, no to dlaczego nie wskazują, że ona nie została skazana?
Mhm. No właśnie.
To jednak jest dosyć istotny element tej sprawy. Natomiast co do pozostałych dowodów, co do pozostałych zarzutów, które są podnoszone przez pełnomocnika Fiony Harvey, to czy zostaną one uwzględnione przez sąd? No nie wiemy, jak tutaj będzie dowodowo, tak, wyglądała sytuacja, ponieważ po zarzutach uwzględnionych w tym pozwie nie ma naprowadzonych konkretnych dowodów. Jest tylko wskazanie, a raczej żądanie przez pełnomocnika, aby pozwani zachowali wszelkie dowody, raporty, oświadczenia, notatki, maile, es em esy i komunikaty dotyczące zarzutów zawartych właśnie w niniejszym pozwie.
Mhm.
I niezachowanie przez pozwanych tych odpowiednich właśnie dowodów mogłoby uzasadniać przypuszczenie, że oni ukradli te dowody albo je ukryli, zataili i co powinno wówczas stwarzać domniemanie, że gdyby dowody zostały zachowane i faktycznie istniały, to byłyby one obciążające dla Netflixa, więc no tutaj jest dosyć istotna kwestia.
No. Mhm.
Również pełnomocnik wnosi o to, aby sąd wezwał pozwanych, tak, czyli Netflix i Richarda Gadda do stawienia się i udzielenia wyjaśnień w sądzie i do odpowiedzi na, na pozew, przede wszystkim do złożenia odpowiedzi na pozew.
Aha.
A w konsekwencji pełnomocnik Fiony Harvey wnosi o to, aby sąd wydał wyrok przeciwko pozwanym. No i tutaj właśnie uwzględniający zasądzenie odszkodowania.
Mhm.
Nie mamy też dowodów na to, przynajmniej w pozwie nie zostały one wymienione, w jaki sposób miałaby ponieść szkodę związanej, związaną z działalnością gospodarczą, tak?
Mhm. Z działalnością. Aha.
Tutaj o tym nic nie wiemy, więc to jest moim zdaniem dosyć słaby element tego pozwu, chyba że nie zostało wszystko opublikowane. Wyrok przeciwko pozwanym powinien również uwzględniać zasądzenie odszkodowania karnego w maksymalnej dopuszczalnej wysokości, czyli jak widzimy, roszczenia w pozwie przeciwko Netflixowi no, są dosyć skomplikowane, są z różnych podstaw prawnych, więc tutaj do sądu będzie należało to, aby ocenić, czy faktycznie doszło do naruszenia i do zniesławienia Fiony Harvey, czy poniosła ona jakąś realną szkodę z tytułu tych naruszeń, czy doznała jakiejś krzywdy psychicznej, czy faktycznie miało to wpływ na jej działalność gospodarczą, a jeżeli tak, czy ona jest w stanie udowodnić jakąkolwiek stratę, jaką poniosła w wyniku właśnie zniesławienia. I pytanie, które zarzuty chwycą, bo moim zdaniem najsilniejszym zarzutem jest to, że ona nigdy nie została skazana prawomocnie za żadne z tych przestępstw.
No tak. No myślę, że to jest taki główny punkt.
Ani stalking, ani molestowanie, więc tutaj no, doszłoby faktycznie do nadużycia ze strony Netflixa i ze strony Richarda Gadda. Więc czy w tej części zostanie pozew uwzględniony, a może jeszcze w szerszej, to będziemy na pewno śledzić to, więc Was również zachęcamy do śledzenia, komentowania.
No zobaczymy.
Słuchajcie, może coś jeszcze więcej wiecie w tej sprawie.
Dawajcie znać.
Dawajcie znać, jak Wam się podobał ten filmik, to również go polajkujcie. Jak nas jeszcze nie subskrybujecie, to nas <laughs> subskrybujcie.
To zapraszamy.
Dzisiaj pierwszy odcinek nas jako małżonków.
No.
<laughs> Więc zapraszamy Was do kolejnych odcinków i trzymajcie się.
Do zobaczenia.